No hejka kochani, tutaj wasza kochana Hello, tu Jola. Dzisiaj pokażę wam sztuczkę karcianą polegającą na, to zamiana kart to się nazywa. No dobra kochani. Tak, powiedz jakąś dowolną kartę. Piątka tref, dobra, sprawdzę ja tutaj, bo wy nie widzicie. Tak, to jest piątka tref i ją gdzieś tu położymy, no dobra. Teraz zrobię sobie kartę tą, zapamiętaj ją, bo ją właśnie... Poczekajcie, bo tu źle obróciłam, no dobra. Właśnie ona jest... Czekajcie, bo trochę bałaganu tu zrobiłam. O, jest poprawione. Zobaczcie, tu mam waszą kartę. Tu mam właśnie. Ją teraz obrócę. I ją wsadzę gdzieś tutaj w środek talii. No i znajdę ją tutaj. No mam ją. No i tak. I na pewno to ona była ta. Dobra. Jaką kartę na początku po... No dobra, teraz stryknę. Jaką kartę na początku powiedziałaście? No właśnie, piątka trefl. A jak tą sztuczkę zrobić? Że, bo mówisz do osoby tam, żeby powiedziała jakąś dowolną kartę. Na przykład powie, że szóstka pik. No, a wy tutaj wybieracie jakąś dowolną kartę, wypatrzycie na to, mówicie, że to jest szóstka pik, a tak naprawdę to jest as pik, karo znaczy. I mówicie, że kładziecie ją do środka. No i potem prosicie ją, ale pamiętają nadal, że to jest szóstka pik. No prosicie, by wybrał jakąś kartę, mówi, że to chce. I prosicie o zapamiętanie. Pamięta. Ale czas, kiedy ta pamięta, wy przed czas tu obracacie, tak, tu koło siebie. No jak powiecie, jak mówi zapamiętałam, to daję mi kartę, dajecie kartę i... Ale jak, jak robicie, że bierzecie tą kartę, odwracacie jedną, to musicie od razu przygotować tutaj, żeby złapać ją. O, tutaj zobaczcie. Tutaj możecie tak złapać, bo nic, a najlepiej to zrobić tutaj. Tylko wam będę pokazać, ale dobra. Zobaczcie, tu wszędzie jest pusto. No tylko tutaj, zobaczcie. I jak mówię, zapamiętają, to dają mi. Ja tu obracam. Potem. No i mówię, że jego kartę włożę gdzieś dalej. A tak na serio to wkładam tą kartę.
No i tak, i mówię, że znajdę jego kartę, tak na serio to szukam szóstki pik, nie mówię. No i mam, znalazłam szóstkę pik. No i biorę ją tu. Od razu jak wyrównuję talię, to od razu mogę przygotować już tutaj. Wkładam. Nikt nie widzi nawet. Obracacie, pytacie się, czy to była ta karta, mówią, że tak. Obracasz, odkładasz tu i pstykasz. I pytasz się, jaką kartę na początku mówiłeś. A on nie odpowiadają, że mówił li. A on, on odpowiada, że mówił szóstkę pik. I pokazuje ci szóstkę pik. No i właśnie ta sztuczka na tym polega. Jak się wam podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczek przy subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Niedługo będzie na moim kanale Back to School. Może będą z kilka części na jednym, jeden dzień, z kilka części może będzie, bo za dużo tych będę miała rzeczy. Na, tak. Ale wam może dać, że na początku może będą tylko zeszyty. No plecak też będzie, ale ten sam co rok temu. No to na razie, cześć!